O, cute! Ice Cold Highlighter. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jak wiecie, świat jest przepełniony kalendarzami adwentowymi i chyba każda firma ma swój kalendarz adwentowy, bo one są hitem. I pomyślałam sobie, co by było, jakbym wzięła najtańszy kalendarz adwentowy, taki z kosmetykami, versus najdroższy, jaki udało mi się znaleźć, i bym je porównała w jednym filmie. A więc zapraszam Was na odcinek typu drogo versus tanio. Drogi będzie od Yves Saint Laurent. Nie znam francuskiego, ale chyba tak to się wymawia. Jest on dostępny na przykład w Sephorze i kosztuje, uwaga, uwaga, 1300 złotych za kalendarz adwentowy. W drugim narożniku stoi kalendarz najtańszy, jaki udało mi się znaleźć, jeżeli chodzi o kosmetyki. Jest to kalendarz z Max & More, a można go kupić w sklepie Action. I ten oto przepiękny kalendarz możecie kupić za 60 zł. I niech ja sprawdzę, co my mamy w obu kalendarzach. Kiedy je położyłam obok siebie, to o dziwo są prawie takich samych wymiarów. Oba są w miarę kwadratowe. Ten jest troszeczkę mniejszy. Zaraz tu wezmę róg i tu róg. Czyli jak widzicie, jest trochę mniejszy, ale w podobnym wymiarze jakby. Od razu jak je wzięłam do ręki, to zauważyłam, że ten jest zdecydowanie lżejszy. On może ważyć, nie wiem, kilogram. Natomiast ten wydaje mi się, że waży jakieś 4 kilo. Bardzo duża różnica i jak go trzymałam w ręku, żeby wam nagrać... Dostałam mini zawału. O nie, znowu. Dobra, ja go na razie położę. On się z tego wysuwa, więc aż się spociłam cała. I zacznę w takim razie otwierać po jednym okienku z każdego kalendarza. Najpierw od lżejszego. A więc wygląda on w ten sposób. Jest taki granatowy, matowy, natomiast ma złote tłoczenia. Ja w ogóle jak go zobaczyłam po raz pierwszy, to tak patrzę i mówię, kurde, serio on kosztuje tylko 60 zł? Bo naprawdę wygląda ładnie. Tak elegancko, nie? Granatowy, złoty, tłoczenia, advent calendar. Teraz otwórz. Uuu, okej. No powiem wam, że naprawdę nie jest najgorzej. I fajnym rozwiązaniem moim zdaniem jest to, że tutaj są jakby pudełeczka zamiast okienek. A więc kalendarz z Action, pudełeczko z numerem 1. Dzień pierwszy. O, maskarę. Proszę bardzo, Max and More. Ona podejrzewam, że kosztuje około 5 zł. Teraz wjeżdża Yves Saint Laurent i wydaje mi się, że w końcu mogę go zdjąć z tego czegoś, co mnie wprawiło o zawał. Jak to miało przez przypadek wypaść, to było bardzo łatwe, a jak teraz to próbuję zrobić, to już nie jest tak łatwo. I teraz zostajemy z takim kalendarzem. Ta ramka wygląda super, ale jak się zdejmie, to też tutaj widać ten tłoczony wzór. To jest czarny, matowy kalendarz.
Właśnie z takimi jakby brokatowymi plamkami, taki wiecie, wzór, nie wiem, lamparci czy coś. To wygląda jak drogi kalendarz. Nie wiem, czy bym powiedziała, że jak drogi 1300 zł, ale jak drogi kalendarz. Y, S I L, Yves Saint Laurent, Laurent, Laurent. Podejrzewam, że otwiera się po prostu tak. Uuu, na magnes. Okej, no dobra, tutaj też są pudełka, tylko jakby widać, że jakość jest zdecydowanie lepsza. Jest taki twardy karton i na przykład taki kalendarz jestem w stanie sobie zachować na przyszłe lata. Ogólnie jestem zajarana. Jest to dosyć małe pudełeczko. Podoba mi się to, że to jest jakoś tak, wiecie, zawinięte, ale piękne pudełeczko, w ogóle super. Tu jest, uwaga, <gasps> cute! Miniaturka perfum Opium. W ogóle nie muszę wam chyba mówić, że ja kocham miniaturki, więc to jest przepiękne. I wygląda to jak taka prawdziwa, normalna buteleczka, tylko malutka. Może bym jeszcze umiała to otwierać. Tell me. O, okej. No, opium, tak. Fajnie, że zapakowany w taki, wiecie, taki papierek. Mi się to podoba. Pudełeczko numer 2 z kalendarza Action, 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 Action. Znowu takie same pudełeczko i w środku mamy... Jest to taka, wiecie, biała, perłowa kredka, której wiem, że na pewno bym nie używała, bo po prostu nie. Szukam dwójki, która jest tu. Duże pudełeczko, duże, fajnie, podoba mi się to. O, to jest miniaturka chyba perfum Libre, jak to się czyta, nie wiem. Nice. To jest dokładna miniatura. Serio, spójrzcie, nawet ma tutaj to takie zagłębienie, które ma oryginalne, znaczy oryginalne opakowanie, że duże. No, całkiem ładne, całkiem ładne. Pudełko numer 3. I mamy tu. O, patrzcie, tutaj też był papierek. I tu mamy Max & More Highlight Powder. Okej, i to już jest coś, co jest bardziej przydatne. Czy to jest fajne? Spróbujmy jeszcze raz. No niestety, nie dość, że to słabo działa, to jeszcze ten kolor jest też rzeczywiście bardzo trudny, bo to jest taka typowa biała perła, taki wiecie, ice cold highlighter. Może znalazłyby się osoby, którym by to odpowiadało, ale mi niestety nie odpowiadał. Kolejna rzecz, której bym nie używała. I okienko numer 3 w Yves Saint Laurent. Come to mama. Uuu, okej. Jak ja lubię, jak to jest tak zapakowane, serio. Może to jest taka mała rzecz, ale fajne. Obczajcie tylko. Miniaturowa pomadka. Tylko jedyne co to od razu widać, jak się ją zmaca, bo tutaj już ma odcisk moich palców. Serio, ktoś powinien zrobić kompilację rzeczy, dźwięków, jak mi wypadają rzeczy, bo w każdym filmie to się dzieje przynajmniej raz. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ta pomadka. No oczywiście jest cała obpalcowana, więc uważam, że to jest mało praktyczne. Jeżeli chodzi o materiał, to jest to tani plastik. Typowa czerwień. Ogólnie fajnie, miniaturka Yves Saint Laurent. Numerek 4 jest tutaj. Okej, stick do konturowania. Nice. I tutaj mamy kolor 1.
Całkiem spoko. I tu jest kolor drugi. Okej, tu już trochę gorzej, ale ja z reguły i tak nie używam tych takich rozjaśniających, ale ten wydaje mi się, że jest spoko. W sensie nie jest idealny, ale dałby radę. Niestety gorzej, jeżeli akurat by to nie pasowało do czyjegoś koloru skóry, ale tutaj mi się wydaje, że jednak do większości by mogło to pasować. Okienko numer 4 też od razu na szczęście zobaczyłam, jest tu. I co mnie czeka? Czyżby kolejna? Nie, chyba nie jest pomadka. Miniaturowy tusz do rzęs, jest napisane Mascara Volume Effect. Ona chyba nie jest wodoodporna, więc akurat dla mnie by była tak o, ale spoko jest do przetestowania. No tuszu używa każdy, więc jakby nada się. Piąteczka z Action. O, okej. <clears throat> Zdziwiło mnie to na początku, ja takie, co to jest? Mały beauty blender. W sensie on jest taki coś pomiędzy zwykłym beauty blenderem, a tym miniaturowym beauty blenderem. Fajnie. Myślę, że też przydałoby się wielu osobom, więc to jest taki jak najbardziej przydatny rzecz. Ale mamy teraz ładne pudełeczko. Patrzcie, jaka piąteczka, ale piąteczka. Mam nadzieję, że to będzie coś niesamowitego. I uwaga, co jest w środku. Liczyłam na jakiś większy szał, bo to pudełeczko jest naprawdę spore. Jest to kredka do oczu, czarna. Ma ładne opakowanie, ogólnie jest całkiem spoko. Wodoodporna, fajnie. Ja jeszcze akurat nie używałam ich kredek, więc nie wiem, czy są dobre, ale też dużo osób używa kredek czarnych do oczu, więc praktyczne. Numer 6. Pędzelek. Fajny, mały, podróżny to na pewno, ale do czego bym go mogła użyć? Jest naprawdę słabej jakości. Wygląda plastikowo, przynajmniej mam nadzieję, że to będzie widać. I jedyne chyba do czego mógłby być to do jakiegoś korektora, ale może to słabo rozprowadzać. Jeśli mam być szczera, to ja bym go nie używała. No, takie se. Doceniam za różnorodność, bo tutaj są i przybory, i rzeczy do malowania, więc to jest naprawdę fajne. Czym nas zaskoczy Yves Saint Laurent? Uuu, dobra, szósteczka jest wysoka, więc może tu będzie coś dużego tym razem. O, rozświetlacz i korektor w kolorze 2. Czyli to może być mój kolor. Wygląda to ładnie i chyba jest to pierwszy produkt, który jest pełnowymiarowy. O! Ej, to nawet może być mój kolor. Obczajcie to. Spoko, bo to jest pod oko. Spoko jest pod oko. Jestem w szoku. Kolejny dzień z Max & More. Eyebrow Gel. Dokładnie, jest to żel do brwi przezroczysty. Też wydaje mi się, że bardzo praktyczne, dlatego że każdemu się na pewno przyda. Nawet facetom, nawet faceci mogą sobie układać, więc spoko. Co my tu mamy? Czyżby kolejna pomadka, bo trochę się tak czuję, jakby była kolejną pomadką. Tak! Uuu, okej. To już jest bardziej uniwersalny, bo to jest taki brudny, ciemny róż. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajny kolor i naprawdę wielu osobom by pasował. Jak najbardziej przydatne, uniwersalne, fajne. I Action z numerem 8. Super! Coconut Oil Lip Balm. Balsam do ust z kokosem. Fajne. Ja bym powiedziała, że w ogóle nie pachnie kokosem, ale możliwe, że ma po prostu olej kokosowy w sobie. Jest napisane, że jest wegański, więc fajnie. No jest to bardzo przydatna rzecz dla każdego. Super. I kolejne okienko, ósme. Proszę, znowu czerwone, znowu piękne, bardzo mi się to podoba. I mamy tu kolejny pakuneczek. <gasps> O, O, coś nowego, co to jest? Miniaturowy płyn dwufazowy, Boże! Spójrzcie, jaki on jest malutki. Bardzo mi się podoba i znowu mega uniwersalna rzecz, super na podróże, kocham. Ale czy za 1300 zł? To jeszcze nie wiem. Lecimy z dziewiątką. Uuu, okej, tutaj mamy pomadkę w kolorze czerwonym, czyli znowu idą w ten sam kolor. To jest bardzo ładna czerwień, w sensie ma naprawdę fajny odcień takiej głębokiej czerwieni, więc wydaje mi się, że spoko. Dziewiąte okienko z Yves Saint Laurent z ustami. To już widziałam wcześniej, coś podobnego, taki kształt. O, ale tym razem jest to płynna pomadka. Znowu miniaturka. Jak na razie to tylko jeden produkt był pełnowymiarowy, ale kolor też ma bardzo ładny, bardzo uniwersalny i wydaje mi się, że przyda się dużej ilości osób. Dziesiąty. Konturówka do ust, która, uwaga, uwaga, pasuje nam z pomadką, więc bardzo fajnie. Nie wiem, czy to zaplanowali, czy są wybierane losowo, ale jeżeli są wybierane losowo, to jestem wielką szczęściarą, a jeżeli zaplanowali, to good job. I dziesiątka w drugim kalendarzu wygląda tak. Cukiereczek. Tu jest pielęgnacja. Essence in Lotion, czyli jakby esencja w balsamie. Uważam, że to jest bardzo fajne, że dali właśnie produkt do pielęgnacji. Mega się jaram, bo ja jestem fanką pielęgnacji, więc super. Jedenastka, nowy piękny dzień i mamy tu, co my tu mamy? Serio? Kryształki, jakby takie, wydaje mi się, że do twarzy, albo może też do paznokci, nie wiem. Fajnie, bo coś innego, ale ile osób by tego używało naprawdę? Czy to jest przydatne? Trudno jest mi stwierdzić. Sprawdźmy, co nas czeka. Mamy tu... Ha! Co? Znowu mamy tusz do rzęs, tylko tym razem ta jest podkręcająca. Nie wiem, co myślę o tym, że są aż dwie maskary, jakby, bo po co? Ale okej, też miniaturka. No, wydaje mi się, że jedna by wystarczyła. Dzień 12. O! Dobra, chciałam zwrócić uwagę teraz na to, że tutaj są same pełnowymiarowe produkty, więc fajnie, bo można się pewnie dłużej nimi nacieszyć. Jest to pomadka w płynie i o dziwo, to jest jak gdyby podobny kolor do tej z Yves Saint Laurent, w sensie no nie jest identyczny, ale jakby czajcie, że trendy są podobne, że mamy tutaj nudziakową, mamy też czerwoną i w Yves Saint Laurent też tak było, więc ogólnie good job Max and More. I szukam dwunastki, o, jest tutaj i w środku mamy kolejne zawiniątko, jakże. Jest to Glossy Stain. Glossy Stain, okej, czyli jakby taki błyszczyk. O, cute! Urocze, ale dobra, jak to będzie wyglądało? Czyli jest taki błyszczący i intensywny w kolorze, ale jest taki trochę bardziej przezroczystawy jakby, tylko on zasycha. Dziwną ma konsystencję, ale fajnie, bo nowy produkt. Uuu, i pachnie miodowo. Mamy dzień 13, a w nim Bibułki matujące. Proszę bardzo. Fajne jest to, że naprawdę to jest mega różnorodne. Serio, tutaj można znaleźć wszystko. Jest ich pewnie około 10, tak przynajmniej to wygląda. Sprawdźmy, czy działają. O, chyba działają. Bibułki matujące też uważam, że dla każdego, dla faceta też. Jest tu? O, chyba kolejne perfumy. I to, słuchajcie, chyba zgadnę, jest opium, ale czarne. <laughs> Ale zgadłam. Kolor perfum zgadłam po opakowaniu. W ogóle bardzo lubię ten zapach, więc fajnie, że go dali, ale no trzecie perfumy. Lecimy z dniem 14. O! Ale się zdziwiłam, w ogóle lol, że to jest jakby takie duże opakowanie, a mamy tutaj miniaturową pensetę. Pierwszy produkt, który jest miniaturowy stąd. Okienko 14. Hopsa. Czyżby znowu pomadka? Tylko inny kolor. Intensywnie czerwony. Taki, który naprawdę nie za dużej ilości osób by pasował. No ale okej, zawsze można koleżance oddać czy coś. 15 dzień, here we go. Tutaj mamy kolejną kredkę do oczu, tak? Czy to jest kredka do oczu? Tak, eye pencil. Tylko tym razem <laughs> złotą. Wtedy był srebrny, no to teraz, a jakże, idziemy w złoty. To jest ładniejszy kolor, nie tylko jak ktoś ma preferencje, czy złoty, czy srebrny, ale po prostu większej ilości osób on będzie pasował, więc taka złota kredka już jest lepsza, nie jest jakoś super przydatna, może na okres świąteczny, ale jest git. 15 jest znowu w pięknym pudełeczku i hopsa. O, był brudny róż, a teraz mamy mocną czerwień. Dzień 16. Balsam do ust w takiej formie kredki, jest taki delikatnie kryjący, taka jakby nawilżająca pomadka. Kolor też na pewno do wielu osób będzie pasował. Super opcja. Czemu nie? Tylko śmierdzi. To może na przykład dlatego nie. Uwaga. O, Yves Saint Laurent Pure Shots. Czyli znowu mamy jakąś rzecz do pielęgnacji i bardzo mnie to cieszy. Nocne serum, takie właśnie naprawcze, więc bardzo fajnie. Też dla każdego, i dla faceta, i dla kobiety. Super. 17 dzień. O, cute! Druga miniaturka z Max & More i są to 4 cienie do oczu. Takie też w bardzo pasujących wszystkim kolorach. Nazywa się to Sparkle Like Champagne. Beżowy i dwa różne brązy i taki bardziej szarawy jakby. Jest bardzo uniwersalna, jeżeli chodzi o kolory, ale pytanie, czy ona coś daje? O! Ej, coś tam daje. No spoko, widać te kolory. Błyszczące, rzeczywiście jest Sparkle Like Champagne, więc fajnie. I w środku mamy chyba znowu pomadkę. Uhuhuhu, okej. Fuksja. Taka bardzo intensywna, też nie dla każdego. Ja na przykład w ogóle nigdy nie noszę takich pomadek, więc to na pewno komuś oddałam. No i jest to czwarta taka pomadka. 18 dzień, bardzo duże pudełeczko. I co my tu mamy?
O, okej, to jest róż do policzków. Ja róż do policzków z Max & More już testowałam i konsystencja jest bardzo delikatna, natomiast kolor jest dosyć słaby, w sensie mało kryje. Ogólnie mamy pełnowymiarowy róż do policzków. 18 w czerwonym, pięknym boksie i tu jest coś ciężkiego. Nice. Mam wrażenie, że znowu perfumy. Nie wierzę! Jezu, jakie to jest cute! One są przepiękne i mają tą kokardkę. Boże, jak jestem łasa na takie opakowania. No mega cute. Na pewno jak ktoś na przykład zbiera takie opakowania, to by był zachwycony. Teraz 19 dzień. I w środku mamy kolejny balsam do ust, tym razem z migdałowym olejem. Nie, nie pachnie, czyli mi się wydaje, że to jest po prostu rzeczywiście na bazie danego oleju. I znowu jest to rzecz, którą użyje każdy i na pewno jak zużyjecie jeden balsam, to macie drugi, więc tutaj nie ma problemu, że są dwa balsamy. Znowu w czerwieni, pięknie. Aha! I co to jest? Czy to jest znowu kolejna pomadka? Niech ja sprawdzę. Tak! Kolejna pomadka. Kolor 52. Okej, tym razem jest to taki cukierkowy róż, trochę jakby koralowy róż. Jest to lepszy kolor, ale też bardzo intensywny. I nie wiem, czy każdy by w tym kolorze się czuł dobrze. Ja chyba nie do końca. Do wyboru, do koloru, jak widać. Już powoli zbliżamy się do końca, bo mamy okienko 20. Uuu, co to? To jest możliwe, że to jest pełnowymiarowy produkt, bo po prostu to jest taki błyszczący cień do oczu chyba, ale też możliwe, że jest to miniaturka. Tutaj trudno jest mi określić. No dobra, tutaj jest takie specjalne zabezpieczenie, żeby się wszystko nie wysypało i wygląda to... To jest moja zawiedziona mina i zawiedziona reakcja. On się błyszczy, ale kolor no. No ja po prostu nie jestem fanką takich srebrnych kolorów. Nie każdemu one pasują. No okej, taki błyszczący cień. Uuu, i tutaj okienko 20. Uwaga, uwaga, jest z logo Yves Saint Laurent. I jest tu Blur Primer. Primer to też jest rzecz, której może użyć każdy, niezależnie od koloru skóry, więc bardzo fajnie, bo przyda się każdemu. Czyli uniwersalna rzecz i w końcu inna, więc 21 dzień. <laughs> Temperówka! Bo przecież dostaliśmy dwie kredki, więc koniecznie potrzebujemy temperówki, która wygląda jak temperówka za 20 groszy. No ale jest i możliwe, że spełnia nawet swoją funkcję temperowania. Fajnie, że o tym pomyśleli, no bo macie kredki, to jest temperówka, fajnie. 21 dzień jest z gwiazdką, proszę bardzo, nie wiecie czemu, nie 24, ale okej. I Czyżby to był kolejny perfumy? Tak. I nazywał się Tuxedo, czyli to jest chyba smoking, tak się nazywają te perfumy. Nie jestem akurat pewna, czy one są damskie, czy męskie, bo jak się nazywają smoking, to może i są męskie, ale tutaj raczej jest damskie wszystko. Pachną ładnie. Chyba ich nie wąchałam nigdy. Fajne. Ładne, tylko takie bardzo proste, więc akurat jak smoking. 22 dzień. Lip liner, dlatego że tutaj mamy taką bardziej nudziakową, więc dali nam też nudziakową kredkę do ust. Spoko, ma bardzo ładny kolor, taki właśnie brudny róż i pasuje też do tego różu, który dali, więc no, powiedziałabym okej. Numer 22 jest z napisem Love, więc zobaczymy, jaką mi miłość dadzą. O! Coś innego. Cute! Zakleili to taką małą naklejeczką. Uuu, pędzelek. Jest to akurat pędzelek, którego ja nie używam nigdy. To jest pędzelek typu kabuki i naprawdę używam go 2 razy w roku, tak? Bo o, kabuki, może zużyję. Jest bardzo mięciutki i bardzo ładny, tylko po prostu się go nie używa często. I jest to chyba kolejny pełnowymiarowy produkt. Czy będę go używać? No ja nie. Słuchajcie, już prawie święta. Mamy numer 23. I jest to eyeliner. Czarny eyeliner, więc też się przyda na pewno dużej ilości osób. Jest to eyeliner w markerze jakby. No i całkiem spoko działa, bym powiedziała. Eyeliner też dla każdego. I przedostatni dzień Yves Saint Laurent, też pięknie czerwony. Tym razem coś innego. Chyba jakiś krem albo coś. Top Secrets Instant Moisture Glow. Pytanie, czy to jest krem, czy to jest znowu jakaś taka baza, ale wygląda po prostu jak jakiś krem do twarzy. Opakowanie wygląda mi bardziej męsko, tak jakby to był krem dla mężczyzn, ale nigdzie o tym nie napisali, więc fajnie, bo kolejny produkt do pielęgnacji. No dobra, Mikołaju z Action. Co masz dla mnie na Wigilię? Tu musi być jakiś hit. Ja zawsze czekam na to, że w 24 okienku będzie hit. Mikołaju, nie zawiedź mnie. Okej. Znowu mamy cienie do oczu, tylko tym razem pełnowymiarowa paleta i tutaj są trochę podobne kolory, ale wydaje mi się, że też to przemyśleli, dlatego że tutaj są ciepłe, a te są chłodne. Tylko o dziwo, chyba jakość tych jest gorsza niż jakość tamtych. Są bardzo delikatne, chociaż ten jest trochę lepszy. I jest jeden matowy. O, no dobra, on jest w miarę widoczny. Te są po prostu ciepłe, te są chłodne i macie jakby do wyboru do koloru. I w takim razie, Mikołaju z Yves Saint Laurent, co dla mnie masz? Okienko 24 też jest duże i chyba największe z tych wszystkich, bym powiedziała. I czekam na pełnowymiarowy produkt.
Jest to pełnowymiarowy produkt, bo jest to lakier do paznokci. Lakier do paznokci na Wigilię. To teraz zobaczmy, jaki to jest kolor. Podejrzewam, że czerwony. Taki, wiecie, typowy czerwony. Uwaga. O, <laughs> jednak nie. Jest to taki fajny na okres zimowy kolor. Taki, wiecie, śliwkowo-buraczkowy, no buraczkowy bardziej. Wygląda ładnie, ale nigdy jeszcze nie miałam lakieru od Yves Saint Laurent. Kolor nazywa się fuchsia, czyli taki, no, buraczkowy bym powiedziała ja. Więc okej, nie spodziewałabym się lakieru do paznokci w takim kalendarzu, ale fajnie, że jest to inny produkt. I pełnowymiarowy. A więc teraz czas na podsumowanie. Oba kalendarze, o dziwo, sprawiły mi naprawdę dużą radość. Tutaj akurat nie było aż takiej dużej różnicy, czy tani, czy drogi, ale w tym droższym na pewno było czuć, że on jest bardziej luksusowy, że te pudełeczka były takie bardziej trwalsze, takie, wiecie, ładniejsze i też jak się odpakowywało te prezenty, to właśnie wszystko było zawinięte w bibułkę i tak dalej, więc na pewno czuło się bardziej wyjątkowo. I w tym kalendarzu znajdziemy 5 produktów do pielęgnacji, 2 maskary, 5 perfum, 3 pełnowymiarowe produkty i aż 8 produktów do ust, w tym 3 różne formulacje, bo mamy tutaj płynną pomadkę, mamy tint i mamy pomadkę w sztyfcie. I jeżeli chodzi o kolory, to tak naprawdę tutaj jest kwestią gustu, ale wydaje mi się, że są mniej uniwersalne niż te, które były w tańszym kalendarzu. Z plusów jest na pewno to, że jest przepiękny, rzeczywiście ma super wygląd i naprawdę aż chce się go otwierać i mieć. I dzięki temu, że on jest taki ładny i trwały, to można tak naprawdę pokusić się o zachowanie go na następny rok i na przykład złożenie takiego kalendarza samemu i wtedy można podarować go jakiejś innej osobie. Fajne jest to, że mamy tutaj 3 kategorie, bo jest i pielęgnacja, i makijaż, i zapachy, więc jakby takie od stóp do głów. A jeżeli chodzi o minusy, to jak sobie tak popatrzyłam te wszystkie produkty i pomyślałam, ile bym tak naprawdę użyła, to wyszło mi, że użyłabym tak około 12 produktów plus ewentualnie jakieś perfumy, które by mi się spodobały. Trochę ponad połowę tego kalendarza. Wiadomo, że to wszystko jest kwestią gustu, ale ogólnie jakbym miała myśleć o sobie, to nie za bardzo by mi się opłacało go kupić. No i drugim minusem jest też cena. Przypominam, że kosztuje on 1300 zł i tak naprawdę wychodzi na to, że każdy z tych produktów kosztuje około 54 zł. Więc na przykład mamy ten lip tint, który kosztuje 54 zł. Mamy, nie wiem, na przykład, no dobra, to jest pełnowymiarowy pędzelek, który kosztuje 54 zł. Ale mamy też małą kredkę do oczu, która tak samo kosztuje 54 zł, więc to już zależy od tego, jak na to spojrzycie. No ogólnie każdy z tych produktów wychodzi około 54 zł. Jeżeli miałam go tak podsumować, to wydaje mi się, że przez to, że dosyć dużo rzeczy się powtarza, to jest to on bardziej dla takich jakby fanów marki, którzy wiedzą, że kochają wszystko z tej firmy, niż dla osób, które chcą na przykład kupić ten kalendarz, żeby wypróbować jakieś rzeczy. Co do kalendarza z Action, którego cena, przypominam, jest 60 zł, to w nim jest zdecydowanie większa różnorodność. Mamy tutaj dwa produkty pielęgnacyjne i są to balsamy do ust, 16 produktów łącznie do makijażu i 5 produktów do ust, ale w 4 różnych formulacjach. I jeszcze do tego jest 6 akcesoriów. Fajne jest to, że jest taki różnorodny, jest zdecydowanie bardziej różnorodny niż kalendarz Yves Saint Laurent i może pasować większej ilości osób i można się też podzielić na przykład z facetem. I wydaje mi się też, że ma bardziej uniwersalne kolory niż te rzeczy z kalendarza Yves Saint Laurent, bo tam były takie intensywne dosyć i nie każdemu może to podchodzić, a tutaj wydaje mi się, że spokojnie każdy by znalazł coś dla siebie. I oczywiście bardzo dużym plusem jest też to, że jest tani, dlatego że jeżeli podzielimy 60 na 24, to wychodzi mniej więcej po 2,5 złotego za sztukę. To jest dopiero deal. Macie pełnowymiarowe produkty za 2,50. To jest moim zdaniem największy plus tego kalendarza, bo to są naprawdę pełnowymiarowe produkty, które możecie kupić u nich w sklepie normalnie za 2 razy drożej. Róż do policzków kosztuje nam około 4,50, a tutaj 2,50, więc jakby wow. Ale jeżeli chodzi o minusy, to na pewno czuć, że to jest tanie. W sensie jak otwieracie ten kalendarz, to otwieranie jest fajne. Ładnie to wszystko zrobili, ale czuć, że to wszystko jest tanie, że jest bardzo tani plastik, to wszystko jest takie leciutkie i takie, że w zasadzie to zaraz się popsuje. Nie są też to produkty najlepszej jakości, wiadomo, ale nie są też najgorszej. W sensie widać było, że zostawiają ślady na skórze i działają, ale nie wiem, jak jest z ich trwałością. Więc tutaj na pewno nie można się spodziewać nic jakiegoś super wysokich lotów, jeżeli chodzi o jakość. No a jednak w Yves Saint Laurent rzeczywiście idziemy w jakość. Więc to już Wy musicie sobie podsumować, czy warto, czy nie warto i który kalendarz byście kupili. Jeżeli macie odpowiedź, to napiszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa, czy więcej z Was by kupiło tani z Action, czy drogi z Yves Saint Laurent. Czekam na Wasze komentarze. I pamiętajcie, że widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w następną środę, więc do zobaczenia. Dziękuję, że ze mną jesteście. I jeżeli jeszcze chcecie zostać dalej i oglądać więcej, to możecie sobie kliknąć coś z tych filmów, w któryś z tych filmów na górze albo na dole. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to możecie nadrobić, klikając tutaj w moją okrągłą twarz. O tu. Dziękuję bardzo.